Na ten wieczór wielu z nas, tegorocznych maturzystów, czekało z niecierpliwieniem od początku edukacji w naszym liceum. Jest to wieczór pełen refleksji nad tym, w jak nieokiełznanym tempie mija czas. Już wkrótce, po 4 latach edukacji w naszym liceum, staniemy przed egzaminem dojrzałości, który w pełni otworzy nam drzwi do dorosłego życia. Mamy za sobą wiele stresów, niepewności i obaw. Wiele z nich jeszcze przed nami, ale drodzy koleżanki i koledzy, to już ostatnia prosta. Za 100 dni matura. Już niebawem, z bagażem doświadczeń i cudownych wspomnień opuścimy mury naszej szkoły, ciepło wspominając przeżyte tu chwile.
Pragniemy serdecznie powitać szanowną dyrekcję Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 1 w Raciborzu, panią dyrektor Marzenę Kacprowicz oraz panie wicedyrektorki, panią Beatę Paduch i panią Grażynę Struzik. Witamy wychowawców klas maturalnych. Witamy wychowawców klas maturalnych, grono pedagogiczne, rodziców, media, zaproszonych gości oraz oczywiście maturzystów.